Hej, zobaczcie jakie postępy robimy. Tor już prawie gotowy. Barierki już zamontowane. Full pule już tabliczki gotowe. Równiarka robi ostatnie szlify. Ostatnie poprawki. Trochę poszerzamy tor. Tu jak ktoś dociągnie, to będzie full pull. Mocny full. A tam, nie wiem czy to widać, też takie macie odległości, co 10 metrów tabliczki już. Także tor praktycznie no jak ta równiareczka tutaj nam kolega wyrówna do końca, to będzie gotowy. Dzisiaj wylaliśmy już beczkę wody, żeby namiękło to, żeby glinka namiękła. Także jak widzieliście na próbach, to wyglądało to, że no tak łatwo, nie? Tam ten ciągnik miał. Było łatwo, bo glinka była sucha. Była dobra przyczepność dla ciągnika, a słaba przyczepność dla płozy. A tak jak teraz była polana. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale widać takie mokre, nie? Teraz aż się klei to. Teraz jak butem przejadę, to dosłownie jest taka plastelinka. I teraz to będzie się kleiło do płozy. I z tym samym ciężarem, ale będzie inny uciąg. Bo płoza się będzie bardziej kleiła, a ciągnik się będzie bardziej ślizgał. Także nie martwcie się o ciężar. Mamy co kłaść tam, dociążać. Zresztą się będziemy uczyć, no to tam nie jest taka prosta sprawa, słuchajcie, no. To jest, zaczynamy tę zabawę. Także tam mogą być jakieś sytuacje nieprzewidziane może, no zobaczymy, no. Że na tą chwilę wygląda to tak. Koledzy przyjechali, pomagają. Coraz więcej osób tutaj przyjeżdża, angażuje się, także jestem wam mega wdzięczny, tym osobom, które przyjeżdżają i się angażują, za pomoc i do zobaczenia na imprezie. Słońce zachodzi, a my jeszcze pracujemy. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Nie wiem, czy to teraz będzie widać. Trochę nie widać, ciemno jest. Tu chłopacy malują tą już zaporę zrobiliśmy. Malują na czerwono, zaraz pomalujemy tu żółte pasy, żeby było widać, ostrzegawcze. Tutaj już malujemy na dwa ciągniki, dwa pistolety. Marcin, syn w ciągniku, Darek, Artek, Michał, Bartek, Tomek. Kolega tu przyszedł, sąsiad, popatrzeć sobie.
Fajna ta autostrada. Powiem wam, że z daleka, z bliska tak może jest, nie ma takiego efektu, ale z daleka jak się jedzie drogą, to robi to wrażenie. Robi to wrażenie, wam powiem. Super, fajnie. Cieszę się i się nie mogę doczekać. Oby tylko wszystko było dobrze, żeby sprzęt wytrzymał i żeby wszystko było dobrze, ale tak czuję, że będzie zajebiście po prostu, bo czuję tą waszą energię pozytywną.